Jak prowadzić ruch na szlaku zgodny z instrukcją I R jeden? Jak przyjąć pociąg na blokadzie samoczynnej i półsamoczynnej, linii wielotorowej i linii jednotorowej? Zaczniemy od blokady samoczynnej. W naszym przypadku blokada jest przystosowana do ruchu w obu kierunkach, a posterunek posiada urządzenia awizujące numery pociągów. Przyjmijmy zbliżający się pociąg do naszej stacji. Na pulpicie komputerowym widzimy odstępy na przyległym szlaku. Pociąg w tym czasie zajmuje kolejne odcinki zbliżania. Sprawdzamy jego numer, aby wiedzieć, co się zbliża. Tak jak widzieliśmy w elektronicznym dzienniku ruchu. Wynika, że musimy podać mu przelot do Knapówki, podajemy mu odpowiedni przebieg. W czasie, gdy pociąg przejeżdża przez naszą stację, obserwujemy go, w szczególności zwracając uwagę na osygnalizowanie i zderzaki. Jednocześnie w E D R-ze zatwierdzamy godzinę, w tym przypadku przejazdu przez stację. Stacja Knapówka, tak jak my, zobaczy numer wyprawionego pociągu i zajęte przez niego odstępy na szlaku. Z tego względu nie podajemy żadnego telefonogramu, jeżeli zdarzyłoby się, że Knapówka nie posiada awizacji numerów. To przekazanie informacji przedniemu, czyli następnemu posterunkowi, do którego zbliża się pociąg, spoczywa na nas. Mamy obowiązek przekazania jedynie jego numeru. Z tej przyczyny skreśliłem na slajdzie godzinę odjazdu. Dlaczego? Ano dlatego, że gdy blokada nadal działa, to sąsiedni posterunek sam na blokadzie zobaczy, że pociąg wyjechał. Czasami oprócz numeru musimy przekazać informację o towarze wysokiego ryzyka, przekroczonej skrajni, jazdy do kilometra czy innych uwag dotyczących zbliżającego się pociągu, to i tak będziemy musieli przekazać te informacje. A jeżeli my byśmy nie mieli awizacji numerów lub nastąpi jakaś usterka, żądamy natychmiastowego oznajmienia jego odjazdu od tylnego posterunku, czyli z tego, którego odjechał. Innych telefonogramów o przyjeździe czy pytanie o drogę wolną dla pociągu nie jest w tym przypadku stosowane. Ale uwaga, może być wprowadzone, ale o tym zaraz.
Na blokadzie samoczynnej domyślnie bez pytania o drogę wolną możemy wyprawiać pociągi po torach zasadniczych. Czasami zachodzi potrzeba wyprawienia pociągu po torze przeciwnym do zasadniczego lub po prostu linia jest jednotorowa. Wtedy obowiązuje nas pytanie o drogę wolną. Więc najpierw musimy otrzymać pozwolenie na wyprawienie pociągu i następnie, na przykład na blokadzie E A C, możemy nacisnąć przycisk W B L, aby ustawić kierunek blokady i wyprawić pociąg. Zgłaszam się Starzyn.
Psary, czy, czy droga dla pociągu dwanaście trzysta czterdzieści pięć jest wolna?
Dla pociągu dwanaście trzysta czterdzieści pięć droga jest wolna. Przejdźmy do blokady jednoodstępowej. Niestety nie zawsze idzie wszystko po naszej myśli. Zdarzyła nam się usterka, która uniemożliwia korzystanie z blokady liniowej. A więc blokada nie może być podstawą do prowadzenia ruchu. Gdy blokada nie jest podstawą do prowadzenia ruchu, wprowadzamy telefoniczne zapowiadanie. O tym wspominałem wcześniej. Wprowadźmy telefoniczne zapowiadanie. Czyli będziemy musieli z sąsiednim posterunkiem uzgadniać drogę wolną, odjazd pociągu i jego przyjazd pełnym telefonogramem. Na start zaczynamy telefonogramem na wprowadzenie telefonicznego zapowiadania.
Zgłaszam się, Sosnowiec Główny.
Sosnowiec Południowy o godzinie osiemnastej pięćdziesiąt osiem wprowadzam telefoniczne zapowiadanie pociągów po torze numer dwa od Sosnowiec Południowy do Sosnowiec Główny z powodu usterki blokady liniowej.
Powtarzam, o osiemnastej pięćdziesiąt osiem wprowadzono telefoniczne zapowiadanie pociągów po torze numer dwa od Sosnowiec Południowy do Sosnowiec Główny z powodu usterki blokady liniowej.
Jak widać, nie mamy przerwy i kolejny posterunek chce wysyłać do nas kolejny pociąg. Nie mamy miejsca na stacji, niestety nie możemy go przyjąć. Zgłaszam się Sosnowiec Południowy.
Sosnowiec Dandówka. Czy droga dla pociągu dwadzieścia cztery dziewięćset pięćdziesiąt jeden jest wolna?
Czekać, nie mam miejsca na przyjęcie pociągów.
Tak jak każdą usterkę, też tą musimy odpisać w książce kontroli urządzeń sterowania ruchem kolejowym. Druk E siedemnaście pięćdziesiąt osiem. Dzisiaj nie będziemy zwracać uwagi na dokumentację, pomińmy to. Wróćmy do naszego głównego tematu i pokażmy, jak powinno to wyglądać. Tutaj to my dzwonimy z informacją, że droga jest wolna, ponieważ poprzednio jak dzwonili do nas, odmówiliśmy przyjęcia pociągu. Więc teraz informujemy o możliwości jego przyjęcia. Wydzwaniam.
Zgłaszam się, Sosnowiec Dańdówka.
Sosnowiec Południowy, droga dla pociągu dwadzieścia cztery dziewięćset pięćdziesiąt jeden jest wolna.
Droga dla pociągu dwadzieścia cztery dziewięćset pięćdziesiąt jeden jest wolna.
Dajemy pozwolenie Dańdówce. Czerwona w połowie strzałka oznacza podanie wyjazdu z sąsiedniej stacji. Stwierdzamy wzrokowo wjazd całego pociągu ze szlaku. Blokujemy blok końcowy K O. Udało nam się przyjąć. Teraz wyprawmy dalej.
Zgłaszam się, Sosnowiec Główny.
Sosnowiec Południowy, czy droga dla pociągu dwadzieścia cztery jeden osiem jeden jest wolna?
Droga dla pociągu dwadzieścia cztery sto osiemdziesiąt jeden jest wolna.
Ustawiamy kierunek blokady, blok W B L i czekamy na pozwolenie P Z K. Pociąg opuszcza stację. Wykonujemy te czynności, co pokazywałem wcześniej, związane na przykład z obserwacją składu i zatwierdzeniem godzin w dzienniku ruchu. Więcej informacji na temat poszczególnych blokad liniowych pojawi się tu wkrótce. Do usłyszenia.